Witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Craft.
I mucius.
To jest w końcu pewnie wyczekiwane rozstrzygnięcie naszego no, rozstrzygnięcie naszego konkursu.
Rozstrzygnięcie. No wątpię, żeby takie wyczekiwane.
W pierwszej misce znajdują się cztery karteczki z imionami różnych użytkowników. Jest to losowanie Call of Duty Black Ops. Wprowadzamy maszynę losującą w ruch. Losuj, mucius. Ups, wypadła karteczka, ale to...
To była ta, żeby nie było.
Zobaczymy, kto jest szczęściarzem.
Każdy ma dwadzieścia pięć procent szans.
A wygrał Grydiusz Mostek!
Zygrydiusz Mostek!
Gratuluję, gratuluję, serdecznie gratuluję. Pokażemy wam jeszcze, trzeba pokazać kartę. Żeby nie było oszuki, oszukiwaliście i w ogóle.
No, bo ja nie wygrałem, to oszukiwaliście.
Kolejna miska. W tej z kolei znajdują się, gif, znajduje się gift code do Minecrafta.
Gift code do Minecrafta.
Jest tu sześciu użytkowników. Wprowadzamy znowu maszynę losującą. Losuj. Kogo? Ciekawe, kto jest teraz z tym szczęśliwcem.
Szczęściarzem.
Szczęśliwcem, szczęściarzem, to jest prawie to samo.
Negatyw. Tyle nie, nie rozwinąłem.
Co jest tam dalej?
P L.
Negative kropka p l. Gratulacje. Pokaż, pokaż tutaj nick ładnie wszystkim. Dobrze, negative kropka p l.
Tak, tak bardziej chwilę.
Dobrze. Ostatnia maszyna losująca.
Do Riot Point, Riot Pointsów.
Riot, Riot Points do Lola. Wprowadzamy w ruch. Wprowadzamy na razie w ruch. Niech się losuje. Szczęście ma decydować. Wylosuj. Co tam będzie?
A ów szczęśliwcem jest
Sam się zastanawiam. Kto wygrał?
PubFixMan.
Papfixment, gratulujemy. No to co? To jest koniec konkursu, ale chcemy jeszcze dodać, że ludzie, którzy, osoby, które nie wygrały, a subnęły nas tylko dla konkursu, niech po prostu zerkną na nasz kanał, zobaczą, czy podobają im się nasze filmiki.
No to to by było na tyle. Następny konkurs z okazji stu widzów.
Dokładnie, więc naprawdę macie okazję do konkursów, a jeśli wam się podobają nasze filmiki, to naprawdę jest fajne. Jeśli podobał wam się konkurs i chcecie takich więcej, albo jeśli, to zostawcie łapkę w górę.
To dajcie znać w komentarzu.
Zostawcie łapkę w górę, to też naprawdę motywuje do dalszych działań. To co? Dziękujemy wszystkim, to się żegnamy.